TV Niebiescy, telewizja kibiców Ruchu Chorzów. Chorzów. Chcesz być w telewizji Niebiescy, mama? Czekajcie, zaraz. Patrzcie to, Tutaj jest moja mama.
Dobra.
Mama, fto wygrŏ mecz?
Ruch!
Kto?
Ruch!
Kto?
Ruch, Ruch, Ruch!
<laughs> Kocham cię, mamusia, to trzymaj kciuki tam dzisiaj.
Donata, co mi chcesz pokazać?
Nie mogę ci powiedzieć, co ci chcę pokazać, bo wtedy jak to zobaczysz, nie będzie niespodzianki.
No właśnie.
Podążaj za mną.
I znowu Robert tutaj, bez którego nic by nie istniało. Nie, ale ty masz pojechać.
Robert tutaj był o 4:37 i już pracował.
Już pompowałem balony.
No nie.
Przeważnie będzie można z okno otworzyć?
Chyba można, ja nie wiem. Jak jest dłuższa, to można.
Dzień dobry. O, witam.
Kaj to niesiesz ten stolik?
Tutaj przy płachcie dziołchy będą te koszulki derbowe sprzedawać.
A, no to dobra, no to nieś, bo wiesz jak.
Musi być wszystko na tip-top dzisiaj.
Dokładnie.
Witam serdecznie.
W porządku? W porządku, jasne.
Dzień dobry państwu. Witam serdecznie. Dzień dobry.
Witam Was serdecznie, Kuba Kurzela, TV Niebiescy dla Ruchu. Jesteśmy bezpośrednio przed wielkimi derbami Śląska między Ruchem i Górnikiem, a to oznacza, że piłkarskie emocje i kibicowskie również na najwyższym poziomie. Dlatego właśnie tę zapowiedź meczu kręcimy, no jakby nie było, z najwyższego punktu nad stadionem. Jesteśmy na podejście, dzięki uprzejmości firmy Mateko możemy nakręcić Wam to właśnie ujęcie bezpośrednio przed meczem. No, stadion prezentuje się super, jak na razie jeszcze piłkarzy nie ma. Mam nadzieję, że wyjdą zmotywowani.
To pani, trzeba to sprzątnąć.
Odwrotnie ta ostatnia Nie mogę, bo on poszedł na trening.
A.
Chcesz filmować, to filmuj, ja ci to ściepnę na dół.
Dobra.
Dobra.
A on musi się nauczyć, że...
Byśmy się tak uśmiechali pół.
Olek, ładnie, co?
Ładnie, ładnie. Podoba mi się.
14 powodów do dumy.
Nie wiem, czy wiecie, ale za tydzień szpil z Legią, my tam byli teraz na wierchu, gołębie latały i ty wiecie, że ône wszystkie gŏdajōm po ślōnsku. Ône: „Niebiescy, niebiescy”. Tak ryczą.
Dzięki wielkie. Bardzo fajnie.
Przyjemność po naszej stronie.
Wspaniała, wspaniała. Ja. Dobry.
Tygodniu pracy dostaliśmy dwa, po tygodniu następnym pracy dostaliśmy jeden i teraz mieliśmy 2 tygodnie przerwy, pracowaliśmy i oby to było dalej progresywnie i wychodzi na to, że dzisiaj zagramy na zero z tyłu w końcu. Znam cię na wymiar. Czy trzy?
Jaki będzie wynik?
3-0.
Oby.
Tadziu nie ma zakazu na wypowiadanie się, więc dzisiaj trzeba...
Dzisiaj nie ma.
My mamy zakaz Krzysiem dalej, ale Tadziu może się spokojnie wypowiedzieć.
No Tadziu tak dzisiaj bardzo zachodzi tą kamerę, co? Chwilę coś tam...
Kwestii bezpieczeństwa jedynie, co może powiedzieć. No. A zapewnia je prawidłowo, więc można z nim przeprowadzić rozmowę. Mamy zakaz.
Tadziu, powodzenia. Siema Gigi.
Ja nie chcę być nigdzie udostępniona.
Niebiescy wygrają dzisiaj. To jest oczywiste, musi tak być.
Wela.
2-1 będzie dla niebieskich.
No myślę, że gdzieś 2-0 dla nas. Tylko zwycięstwo się liczy.
Adler, jaki wynik będzie?
3-1 do nas oczywiście i nie będzie przełamania. Nie w tym sezonie.
Pani Reniu, pani nie przewiduje, prawda, wyników. A jaki będzie dzisiaj?
Nie powiem ci.
Dlaczego?
Bo nigdy nie godą.
Zawsze jest dobrze, nie?
Musi być dobrze, a ja nie dała mi nie godą.
Cicho, teraz nie możemy nic mówić, bo Asceto wszystko kręci.
Tajemnica.
Z logo ruchu Górnika.
Piękne.
No, to jednorazowe.
Pamiątka ładna.
Pamiątka. Jednorazowe wydanie, jednorazowa pamiątka.
Cicho, to jest poufna rozmowa.
Znowu!
Piszczymy.
Bawi się na imprezie.
Piszczeć będą po bramkach dla ruchu.
No jak zawsze, a ja nie wiem.
No nie powinien wyłazić, nie?
Czekamy. 3 sekundy.
Dobra, to kibicujcie tutaj głośno, bo to pomoże piłkarzom na pewno odnieść zwycięstwo.
Najlepiej będzie 4-0. No ja kibicuję głośno. On kilo gra, kurde, w te swoje poł.
No to musisz... Co gra?
W poł.
Musisz go tutaj zmotywować, żeby też dopingował tak jak ty.
No śpiewać! A ty nic nie mówisz. Ja nie!
Dopinguj głośno tutaj, bo coś za cicho jest.
Nie no, dobrze jest. Potem będzie można oprawa.
To śpiewaj teraz, wszyscy razem śpiewajcie. Siemka.
Siemka.
Jak myślisz, jaki będzie wynik meczu dzisiejszego? Dobra, jaki?
Środy. Środy.
Srogi wynik będzie?
No.
No to 18-5.
18-5.
Jak tak by było, ja nie mam nic przeciwko.
To jest koszulka Piotra Stawarczyka, który zdobył bramkę w setnych Wielkich Derbach Śląska. Mam ją dzisiaj ze sobą, mam nadzieję, że talizman przyniesie szczęście.
A co, oglądasz TV Niebiescy?
A ja?
Wszystkie odcinki, wszystkie kulisy.
Zawsze i wszędzie.
Pierwsza bramka, ale Gieksie.
Gieksie, no to liczy się potrójnie, nie?
Szukasz, Michał. Kogo szukasz? Do nas szukał ci Michał Etir. Znalazł cię?
Proszę? Znalazł mnie, bo Michał teraz będzie w przerwie komentował pierwszą połowę.
Znalazł. Jak tam zasięgi na Facebooku?
Rosną cały czas, nie?
Cały czas rosną.
Wiadomo.
Napisałeś, że była bramka?
Była bramka?
Ja wam ino powiem tyle, nie? Jak takim wynikiem się ten szpil zakończy, to wiecie, co się będzie działo. Mojej Pauliny dzisiaj w dōma nie ma. Ruch wygrywa do przerwy 1-0. Chopcy, błagōm wŏs, wyleźcie na drugõ połowa i dejcie sie napić wieczorym.
Bez żadnych pretensji. Strzelmy dwie bramki, k***a. Strzelmy dwie bramki.
To w ogóle najlepszy Ruch! Kiedyś wygrał 5-2!
Stefan, jak ci się to widzi?
Skończy się tak, jak jest.
Przekonany jesteś?
Jeszcze kamerze piątkę, dawaj kamerze piątkę, tak.